Słuchajcie, drodzy widzowie, za jaki procent możecie sprzedawać swoje naklejki na danym przedmiocie? Widziałem, że niejednokrotnie się o to pytaliście, nawet nie na Discordzie, na YouTubie, wszędzie się po prostu o to pytaliście, no bo końcowo macie rzeczywiście jakieś nalepki, udało wam się dorwać, udało wam się coś tutaj kupić, więc chcecie to sprzedać z profitem. No ale teraz jest takie generalne pytanie, za ile? Zresztą możecie sobie wejść na Discorda, gdzie macie przy okazji konkursik na dwadzieścia P S F kart, gdzie was serdecznie zapraszam, oraz event promocyjny, gdzie macie do wygrania dwadzieścia P S F kart. Tylko pamiętajcie o komentarzach, łapkach i bądźcie znani, bo jeżeli jesteście nieznani, to nie wiem, co tu się dzieje, ale trzeba losować dalej. E, No i dnia dzisiejszego ktoś rzeczywiście zaczął zadawać takie pytanie. No i jeden rabin napisał, że dziesięć do dwudziestu procent. Drugi rabin w sumie stwierdził, że jednak ile? Że jednak sześćdziesiąt procent. A to nawet chyba ten sam rabin z tego, co widzę. No i prawda jest, jest w zasadzie prawda leży po środku, a mianowicie nie ma stałego procentu na naklejki. Wiele zależy od tego, jaki macie przedmiot, gdzie jest ta naklejka, jakie to są w ogóle naklejki i jak to końcowo w końcowym rozrachunku wygląda. Więc zaraz ktoś powie, no dobra, no to czyli wiemy tyle co nic, ale za jaki procent tak realnie rzeczywiście można to sprzedawać? Kiedyś było to jeden do pięciu, ale teraz, teraz to się chyba zmieniło, bo co nie? No i powiem wam, widzowie, że rzeczywiście się zmieniło. Teraz najlepszym sposobem na sprawdzenie w zasadzie, jak i kiedyś, ale to mało kto to praktykował, bo zazwyczaj ludzie wychodzili z założenia od razu, że nie, trzy do czterech procent myk przyklepane i tyle. E, No najlepszym sposobem jest po prostu wejście na przykład na C S Float, gdzie macie mojego refa oczywiście, jedną z fajniejszych stronek, jeżeli chodzi o sprzedaż i wymianę swoich przedmiotów. No i po prostu wystawienie przedmiotu po zawyżonej cenie. Tyle. Dosłownie. Nikt nie kupi, no to schodzicie na osiemdziesiąt procent sticker price'a. Nikt nie kupuje za osiemdziesiąt procent sticker price'a, no to wystawiacie za trzydzieści osiem i pół procent sticker price'a. Nikt nie kupuje za trzydzieści osiem i pół procent sticker price'a, no to wystawiacie praktycznie za, za co? No wystawiacie praktycznie za na przykład dziesięć procent, piętnaście procent, aż do momentu, kiedy się nie sprzeda. Taka jest moja teoria, taka jest moja logika, taki jest mój plan. Dajcie w sumie znać, co wy o tym sądzicie. Według mnie nie ma lepszego sposobu na wycenienie tych naklejek, bo to w głównej mierze za-, zależy od tego, czy ktoś rzeczywiście będzie w stanie zapłacić wam za tego skina więcej, czy nie. Jak jeszcze oglądacie ten materiał i się zastanawiacie, dlaczego w zasadzie nie ma tutaj tylu kart, to przy okazji mogę wam powiedzieć, że chciałem kupić od was Steam Balance, więc jak macie jakikolwiek tutaj Steam Balansik, to możecie napisać i w zasadzie mi go sprzedać. Płacę od sześćdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu procent, więc jest to bardzo duży procent, wydaje mi się. No i przy okazji możecie wesprzeć ten kanał, gdzie macie masę dodatkowych materiałów dla wspierających. Zresztą sami zobaczcie, ile tu tego jest po prostu. No i oczywiście chciałem podziękować wspierającym. Dzięki wspierającym, bez was by mnie tutaj nie było. Tutaj możemy Matrixowi, Vertixowi, przepraszam, że czytam wasze tak niki, ale no nie potrafię czytać niektórych ników. No i Kaktusowi. I oczywiście reszcie, ale no trochę by czasu minęło, jakbym wszystkich tutaj wyczytał. Na przykład dzięki Sowa, Prototype, Davis, no widzicie, no dużo by minęło. Miłego dnia wam życzę, widzowie, trzymajcie się, no i cześć.